Czy narcyz da się zmienić? Czy da się zmienić i dlaczego? To są pytania na dzisiaj. A zaczynamy od tego, że od jakiegoś czasu całkiem spora ilość komentarzy wygląda w ten sposób, że nie, narcyza nie da się zmienić. Narcyz jest to jednostka, której nie da się zmienić. I to jest przykład komentarza, który za jednym zamachem jest prawdą i kłamstwem. Dlaczego jest prawdą? Żeby dowiedzieć się, dlaczego ten komentarz jest prawdą, musimy popatrzeć na narcyza oczami osoby, która napisała taki komentarz. Kim jest ta osoba? Jest to osoba, która została stratowana przez narcyza, a bardzo często przez narcyzów w ilości mnogiej, w sposób całkowity. Ta osoba, kiedy wchodziła w pierwszy związek, jej energetyka, jej chęć życia, pewność siebie, taka, taką, taka ogólnie życiowa przebojowość była na jakimś poziomie. Była tu. Ale potem pojawił się pierwszy narcyz. I ta osoba weszła w związek z narcyzem. W czasie trwania tego związku energia tej osoby troszkę spadła, wiara w siebie jakby troszkę przygasła, przebojowość jakby zniknęła, więc ta osoba wyszła z tego związku. Ale ta osoba już jest na tym poziomie. Nie na tym. Na tym. A z tego poziomu nie znajdzie partnera albo partnerki z tego poziomu. Znajdzie kogoś na swoim poziomie. I znalazła ta osoba kolejnego narcyza. I hyc weszła w związek i upadła, odeszła, weszła w następny związek i upadła, i odeszła, i te schodki tak zasuwają w dół. Aż w pewnym momencie ta osoba dotarła do momentu, kiedy już dosyć.
Po prostu dosyć. I poszła do psychologa, po pomoc, do jak, takiej osoby, która tam pomaga w takich sytuacjach, gdzieś znajomi, znajome. No i poszła po pomoc w bardzo specyficzny sposób. Poszła po pomoc w taki sposób, żeby sobie potwierdzić, że te wszystkie zranienia, które wbijały ją coraz głębiej, coraz głębiej, coraz głębiej w ziemię, to były pro, to, to, to ta osoba, to, to on, to ona to zrobili. A ja, ja jestem tylko ofiarą. I ta osoba podświadomie szukała potwierdzenia, że to wina jest po tamtej stronie. No i trafiła do pani psycholog albo do pana psychologa, który potwierdził bądź potwierdziła. Tak, to tamta osoba, to zła, niedobra, koszmarna, okropna, ojejku, jejku osoba. A ty, mój, moja bidulko, jesteś ofiarą tych strasznych, złych osób. Problem? Problem polega na tym, że to też jest nieprawda. Tak. No to teraz pytanie, to dlaczego te osoby tak piszą? Piszą tak, bo dostały taką wiedzę. To się nazywa, ja to nazywam, pierwszą wiedzą. Jak powstaje pierwsza wiedza? To jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne. Kluczowa rzecz do zrozumienia wielu osób, wielu zachowań, wielu osób, wielu podejść do życia wielu osób. Pierwsza wiedza. Kiedy rodzimy się takim małym bąbelkiem, co robi taki mały bąbelek? Je, śpi i robi kupę. Tak uogólniając. I nic nie potrafi. I załóżmy dla naszego dzisiejszego filmu, że nasi rodzice, nasi opiekunowie chcieli o nas zadbać. Chcieli o nas zadbać, chcieli przekazać nam jak najlepsze możliwe wzorce do naśladowania, żeby nam się dobrze, przyjemnie, w miarę łatwo żyło i szło przez życie. Więc my, nie potrafiąc nic, byliśmy uczeni przez naszych rodziców, naszych opiekunów, jak chodzić, jak mówić. Potem poszliśmy do szkoły, nauczyli nas pisać, czytać, liczyć, więc to też była dobra wiedza.
No, a potem, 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 potem gdzieś narcyz nas stratował. No i my szukaliśmy wiedzy. A że bardzo popularna jest ta wiedza, że narcyzi to są źli, okropni, dobrzy, koszmarni, ojejku, jejku, jejku. I z nimi to już najważniejsze. I z nimi to się nic nie da zrobić. I my to przyjęliśmy. Za swoje. No nie da się z nimi nic zrobić. Dobrze. No, no. O, od razu lepiej, od razu lepiej. I teraz. Te osoby trafiły na kanał takiego łysego gościa, który mówi, że jednak da się coś zrobić. No i ta wiedza, że nie da się, nie da się, że to takie złe, okropne, niedobre, koszmarne, katastrofalne osoby, no yy, nie jest po ich myśli. Zdecydowanie nie jest po ich myśli. I co ta wiedza powoduje? Słuchaj. Słuchaj teraz. Ta wiedza w oczach, w głowach tych osób powoduje straszne rzeczy. Bo co to oznacza? Jeżeli, jeżeli coś takiego jest możliwe, że jednak narcyz ma szansę w jakichś bardzo specyficznych warunkach zmienić się, to oznacza, że to, to ich cierpienie było niepotrzebne. Wiele osób w tym momencie automatycznie przełącza się w ten tryb, czyli to moje cierpienie, to co mnie się stało, to co mnie zrobiono, było niepotrzebne. Było potrzebne. Było potrzebne, żeby dojrzeć. Było potrzebne, żeby w końcu stanąć tu, gdzie jest się teraz i zrozumieć, że bez tego narcyza nie stanęłoby się tu i teraz. Bez tego narcyza nie dostałoby się lekcji życia bolesnej, przyznaję, bolesnej jak sto piorunów. Ale bez tej lekcji życia ta osoba nie dostałaby takiego manta, ta osoba całe życie byłaby ofiarą i nie miałaby nigdy szansy na dostanie lekcji, dzięki której dotarła ta osoba do tej wiedzy, tej wiedzy wywrotowej dla niej, że można coś zrobić.
Ludzie ma, mają taki pewien problem. My jako ludzkość ogólnie mamy problem. Czasami rzeczy się uczymy niektórych, a niektóre nauki nam przychodzą bardzo ciężko. I jeżeli my staliśmy się, zostaliśmy stworzeni na ofiarę losu, to odejście od tego bycia ofiarą to jest właśnie nasza pierwsza wiedza. To jest nasza, to jest nasza pierwsza wiedza. To, że zostaliśmy wyszkoleni, wytresowani na bycie ofiarą. Tak, wytresowani. Teraz my musimy dostać lekcję, która nas wywróci do góry wewnętrznie, na lewą stronę, do góry nogami, upaść na tyle nisko, żebyśmy sięgnęli dna, bo tylko od dna można się odbić. Nie odbijesz się, nie uderzając w dno. Więc jeżeli tobie się przytrafił narcyz, jeżeli tobie te wszystkie okoliczności życia się przydarzyły, to właśnie po to, żeby odebrać lekcję. Żeby odebrać lekcję, że dosyć. Żeby odebrać lekcję, że coś trzeba zrobić. Że ja już tak nie chcę. I ja wiem, jak to brzmi. To strasznie brzmi. To koszmarnie brzmi. Ale gdyby nie narcyz, bylibyśmy ofiarami do końca życia i żadne, żadne dobre słowo, żadna dobra rada by tego nie zmieniła, bo taka jest porąbana natura ludzka. Nieważne, kto by przyszedł i kto by powiedział: ojejku, zmień się, proszę. No, jest dobrze. Jest dobrze. Ale dzięki temu, że się narcyz pokazał w twoim życiu, w moim życiu się pokazał, w ilości większej niż jeden. No, niestety. I obrywałem, i obrywałem, i obrywałem, aż w końcu sięgnąłem swojego dna. I powiedziałem, coś tu trzeba zmienić.
Radykalnie. I to nie było nic przyjemnego zmienianie siebie, ale tak bardzo jak było warto, to nie wiem, czy w moim życiu było cokolwiek innego, co tak było warto, jak zmienić siebie. Z takiego pokręconego, ledwo żyjącego czegoś, co kiedyś było człowiekiem, otrząsnąć się i wstać. To jest właśnie to, co robi narcyz. Narcyz nami potrząsa. Jednego będzie potrząsać przez pięć lat, drugiego przez dwadzieścia, trzeci dopiero gdzieś po pięćdziesięciu zacznie łapać, że coś tu nie pasuje. A drugi dopiero gdzieś pod koniec życia tak spojrzy w tył i, na, tak, i takie przyjdzie przemyślenie, takie przyjdzie przewartościowanie, czy na pewno to wszystko było takie, jakie być powinno, bo chyba jednak nie. I ja wiem, jak to brzmi. Bo przecież psychologowie mówią, że nie da się zmienić narcyza. Niektórzy psychologowie rzeczywiście tak mówią. Bardzo określony typ psychologów, coachów, trenerów mówi dokładnie w ten sposób. To są, żeby było jasne, o nich już inni psychologowie zaczynają wspominać, że są takie jednostki, dla których primo non nocere, czyli po pierwsze nie szkodzić, nic nie znaczy. I to są jednostki, które bardzo popularne są w mediach społecznościowych i one mówią między innymi o tym, Że narcyza nie da się zmienić. Między innymi tam jest mnóstwo głupot, ale chwytliwych. Właśnie ze względu na tą pierwszą wiedzę, właśnie ze względu na to, że wiedzą, że my zostaliśmy wytresowani do tego, żeby być ofiarami. A oni z tego korzystają. Korzystają w taki sposób, że biorą sobie takiego pacjenta i robią sobie z niego świnkę skarbonkę. Ty jesteś tylko po to, żeby płacić. A twoje dobro, oj tam ich dobro, kogo, kogo obchodzi ich dobro? Zobacz, u mnie na kanale, okej, dobra, trochę, trochę prywaty. U mnie na kanale jest już trochę filmów. Ja wiem, że to jest kropla w morzu potrzeb. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że to jest kropla w morzu potrzeb. Ale masz filmy już dostępne za darmo do obejrzenia, które pozwolą ci zmienić swoje życie i przestać być świnką skarbonką i trochę powalczyć o nową, pierwszą wiedzę, o przewartościowanie tej pierwszej wiedzy i zawalczenie o siebie. I to nie będzie łatwa walka, to ci mogę obiecać. To jedno ci mogę obiecać, że to na pewno nie będzie łatwa walka. To jedno na sto procent. Ale to, że da się zmienić narcyza, że da się, da się zmienić narcyza dla ciebie. Narcyz nadal będzie narcyzem. To nie jest tak, że o, o matko, już nie jest narcyzem. On, ona nadal będą narcyzami dla innych. Ale będą uważali przy tobie. Jak to zostało powiedziane w filmie um, Goście gościem z Jeanem Reno, miarkuj się Bonifacy. Będą uważać, jak do ciebie mówią. Będą uważać, jak się w twojej obecności zachowują. Będą uważać na to, żeby, żeby nie urazić, żeby nie urazić. Ja nie mówię o przemocy, absolutnie. Ja mówię o doprowadzeniu narcyza do ucywilizowanej wersji. Ciekawostka z mojego życia. Jako dziecko miałem bardzo duże problemy z czytaniem. Miałem koszmarne problemy z czytaniem. I kiedy kiedyś mój kolega, mój imiennik, pożyczył mi komiks Tytus, Romek i Atomek. I jak ktoś nie wie, to to jest komiks o dwóch chłopakach, Tomku i Atomku, którzy uczłowieczają Tytusa de Zoo, małpę. I dokładnie to jest twoim zadaniem. Ty masz być Tomkiem i Atomkiem i uczłowieczyć narcyza. Pokazać narcyzowi, że może być człowiekiem. Z jednej strony, a z drugiej strony narcyz ci pokazuje, tak cię szturchając, tyrpając cię, ej, ej, zrób coś ze sobą. Zrób coś ze sobą, no. Zawalcz o siebie. Po prostu zawalcz o siebie. Zrobisz z tą wiedzą, co chcesz. Jak zawsze. Ale jeżeli chcesz, wejdź na mój kanał i obejrzyj od początku do końca wszystkie filmy i zacznij używać tej wiedzy, bo ta wiedza, ta wiedza zmieniła moje życie i nie tylko moje życie. I ta wiedza ma potencjał i da radę pomóc tobie. Tobie, tak, tobie. Do ciebie mówię, tobie będzie w stanie pomóc. Rób co chcesz. Powodzenia i do następnego.